Czy da się zdobyć milion kaktusów w zaledwie sto dni? Przez ostatnie dni i noce rozmyślałem, czy da się tego dokonać. A jak najlepiej sprawdzić, czy się da? No, sprawdzić przez samego siebie, no nie? Przed oglądaniem poproszę o suba, ponieważ brakuje nam jedynie czterysta subów do tysiąca. A teraz rozsiądźcie się wygodnie, zapaszcie sobie herbatkę, bo ja zapraszam was do filmu Milion kaktusów w sto minecraftowych dni. W pierwszym dniu zrespiłem się w lesie, który był akurat obok pustyni. Zrobiłem więc tulsy i pobiegłem w stronę portalu, który zauważyłem z daleka.
Szukać. Portal jeszcze.
Pozbierałem parę kaktusów, a następnie znalazłem wioskę, w której zebrałem jedzenie na resztę mojej gry. Pozbierałem także żelazo, które przerobiłem na zbroję oraz narzędzia. Potem zbudowałem bazę. Tak, wiem, no jest piękna. Oraz pierwszą farmę kaktusów. Lecz jak możecie się domyślić, po trzydziestu minutach hafczenia liczba kaktusów wyglądała tak. Dlatego musiałem powiększyć farmę. Bardzo powiększyć. Ale żeby zrobić dużą farmę, potrzeba dużo surowców, dlatego postanowiłem zenchantować diamentowe narzędzia na maksymalny poziom. A skąd wziąć książki i enchant? Z biblioteki i ze smoka. To znaczy, że musimy zabić smoka. Więc udałem się do Netheru, ogarnąłem pałki oraz perły, znalazłem Strongholda, zebrałem sporo książek i udałem się do Endu. Po dziesięciu minutach w końcu zabiłem smoka. Wziąłem więc jajko oraz wróciłem do bazy. Z taką ilością expa mogłem na spokojnie zenchantować sobie narzędzia oraz całego seta. Zapomniałem wam też wspomnieć, że zanim wszedłem do Netheru, wykopałem sporo diamentów, przez co mogłem od razu brać się za zaklinanie przedmiotów. Kiedy zbierałem materiały, zauważyłem pillagerów, postanowiłem więc zrobić rajda i zdobyć kilka totemów. Końcowo zdobyłem sześć totemów, po czym zabrałem się za budowę farmy. Dobra, ogólnie to skończyłem już, jak widzicie tutaj mam yy, tak jakby tam gdzieś się wszystko magazynuje i tak dalej. Już mam tyle kaktusów, więc jest dobrze. No i będę jakieś kolejne warstwy budował. Zrobiłem tak jak powiedziałem, dobudowałem jeszcze kilka pięter do farmy. Rozłożyłem sobie liczbę skrzynek, w których pomieści się milion kaktusów i zebrałem się za farmienie. Przez następne kilka godzin robiłem to samo. Zabierałem kaktusy z farmy, zanosiłem je do skrzynek. Zabierałem je z farmy, zanosiłem do skrzynek. Lecz nagle pojawił się jeden problem. W godzinę wyrabiałem średnio dwie skrzynki kaktusów. Było to jednak za mało, bo żeby pomieścić milion kaktusów, potrzebowałem dwieście siedemdziesiąt skrzyń. A licząc, że doba w Minecraft ma dwadzieścia minut, to robiłbym sześć skrzynek na trzy dni. Wychodzi nam teraz, że w sto dni osiągnąłbym sto dziewięćdziesiąt osiem skrzynek. Zostałoby mi siedemdziesiąt dwie skrzynki do wypełnienia. Musiałem więc dobudować jeszcze kilka pięter farmy. W międzyczasie dobudowałem też kolejne piętro do farmy, którą już wcześniej zacząłem budować.
Od tego momentu kaktusy sypały się z farmy jak... no... jak... jak kaktusy, no nie wiem, w każdym razie było dobrze. No i nie chcę wam pokazywać, co robiłem przez następne kilkanaście godzin, bo było to po prostu nudne powtarzanie czynności. Cały czas zbierałem kaktusy z głównej i pobocznej farmy, zabierałem je do skrzynek, potem szedłem po drewno na następne piętra farmy, budowałem kolejne stopnie farm, a następnie powtarzałem wszystko od nowa. Po kilku godzinach ciągłego powtarzania tych samych czynności zaczęło mi trochę odwalać. Kopię diamenty, kilo przeklęty, robajcia w moim aucie fora ze twora. Dziś czeka mnie rejs. Już minęło jakieś sześć godzin, a ja nadal kopię diamenty. Pomocy. Yo, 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 siemanko, czego się słucha, wykonawca i tytuł.
Daj mi spokój!
Aha. Nie no, ale tak serio to wróćmy do farmienia. Nie. No ja pier... Wszystko szło zgodnie z planem, lecz niestety nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Ej, co jest? Ja uzupełniłem już wszystkie te chesty, a nadal mam tak jakby... nie mam milion. W sensie, yy, patrzę na statystyki, nie mam milion kaktusów, no i mam osiemset tysięcy. Okazało się, że źle policzyłem liczbę skrzynek, do której miałem pomieścić milion kaktusów. To znaczy, że musiałem dobudować tyle skrzynek, aby pomieściło się w nich jeszcze dwieście tysięcy. Dobra, myślę, że tyle czasu wystarczy. O tym miałem przekonać się niedługo, lecz jeszcze zanim to musiałem jeszcze uzbierać te dwieście tysięcy. Był wtedy dzień dziewięćdziesiąty czwarty, co oznaczało tyle, że musiałem uzbierać dwieście tysięcy kaktusów w sześć dni. Było to naprawdę mało czasu, a ja nie wiedziałem, czy się w nim wyrobię. Dlatego właśnie nie było czasu na pomyłki. Nie no, nie uda mi się, nie ma szans. Nie no, nie uda mi się, nie ma szans. Nie no, nie.
trzydzieści godzin. Nadszedł i dzień setny. To właśnie zaraz dowiem się, czy moje trzydziestogodzinne starania nie poszły na marne. Jeszcze zanim wejdę w statystyki i zobaczę, jaką liczbę udało mi się uzyskać, ostatni raz poszedłem po drewno, dobudowałem ostatnie piętro do farmy, wziąłem ostatnie kaktusy z farmy i wsadziłem je do ostatniej skrzynki. Dobra, widzę, że już tu zeszło słońce, mamy już dzień setny. Dobra, wchodzę w statystyki. Itemsy. Okej, picked up. Proszę, żeby było milion. Proszę. To jest milion? Jest milion! Mamy milion! Let's go! trzydzieści godzin. trzydzieści godzin na tym spędziłem. Tak, dokładnie milion sto siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta dziewiętnaście kaktusów. Cieszyłem się, spędziłem na tym świecie trzydzieści godzin. Nie poszły one na marne. Dumny mogłem w końcu wcisnąć escape i wyjść z serwera.